Jeżeli jesteś zainteresowany tłumaczeniem tekstów, zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą, jesteśmy najtańsi na rynku. Ofertę znajdziesz w linku pod tym filmem wideo. Tłumaczymy wszystkie języki. Uzyskasz tłumaczenie bez wychodzenia z domu, natychmiastowa wycena do 30 minut oraz mniej niż połowa ceny, jaką proponuje konkurencja. Naszą ofertę znajdziesz w linku pod tym filmem. Sprawdź teraz i nie przepłacaj. Zobacz, jak tanio i profesjonalnie można szybko przetłumaczyć teksty w naszej firmie. Sprawdź ofertę w linku pod filmem. Jakie tłumaczenia proponujemy? Tłumaczenie pisemne. Pisemne tłumaczenie to inaczej interpretacja treści języka źródłowego poprzez zastosowanie odpowiednika i scalenie do język docelowy. Obecnie na rynku dominuje tłumaczenie języka angielskiego. Tłumaczenie wymaga zastosowania wielu zmiennych, by tekst docelowy jak najlepiej odzwierciedlał sens i istotę języka źródłowego. Trzeba m.in. powinno brać pod uwagę kontekst kulturowy, różnice systemowe obu języków, idiomy czy różnice w zapisie. Sama znajomość gramatyki oraz słówek nie gwarantuje poprawnie wykonanego tłumaczenia. Tłumaczenia wykonywane są przez wykwalifikowaną kadrę, co gwarantuje jakość usługi oraz pewność co do dokładności tłumaczenia. Tłumaczenie a vista. Jest to forma tłumaczenia, która jest pośrednią formą między tłumaczeniem pisemnym i ustnym. Tłumacz podczas czytania tekstu, który podlega procesowi tłumaczenia, czyta jego tłumaczenie na język docelowy w czasie rzeczywistym. Z tego typu usług najczęściej korzystają kancelarie notarialne, lub używa się ich na sali sądowej. Tłumaczenie symultaniczne. Jest to najtrudniejsze z wszystkich tłumaczeń, z jakim może zmierzyć się tłumacz. Test tutaj nie podlega procesowi przygotowania, więc wymaga ogromnej wprawy i wiedzy przez tłumacza prowadzącego. Tłumaczenia dokonuje się w czasie rzeczywistym na żywo. Tłumaczenia stosowane często na dużych spotkaniach, gdzie tłumacz zostaje zamknięty w dźwiękoszczelnej kabinie i otrzymuje mikrofon do tłumaczenia. Uczestnicy, którzy nie znają języka, którym posługuje się mówca, nakładają i słyszą głos tłumacza. Tego typu tłumaczenia możemy odnaleźć w tłumaczeniach w Europarlamencie. Tłumaczenie konsekutywne. W tym tłumaczeniu tłumacz zapisuje tłumaczenie za pomocą specjalnych znaków, które potem przekładane są język docelowy. Kiedyś tłumaczenie konsekutywne było jedynym rodzajem przekładu ustnego, obecnie staje się coraz rzadsze, głównie ze względu na rozwój techniki, pozwalający na upowszechnienie tłumaczenia symultanicznego, kabinowego. Tłumaczenie to jednak mało przydatne i czasy świetności ma już za sobą, gdyż zabiera to dużo czasu, zanim tłumacz odtworzy tekst na język docelowy. Tłumaczenie maszynowe.
Kiedyś określane mianem tłumaczenia automatycznego albo i komputerowego, są to teksty, które otrzymuje się poprzez tłumaczenia z wykorzystaniem procesów odbywających się automatycznie z wykorzystaniem algorytmów komputerowych. Procesu tego nie powinno mylić się z tłumaczeniem, które wykonuje człowiek z wykorzystaniem maszyny do pisania. Są to dwa odrębne procesy. Tłumaczenie maszynowe może być w zależności od potrzeb stosowane jako tłumaczenie wspierające lub podstawowe. Wszystko zależy od potrzeb klienta. Mimo ciągłego postępu w udoskonalaniu technologii systemów tłumaczenia maszynowego, nie udało się jak do tej pory stworzyć algorytmu, który dorównałby tłumaczeniu stworzonemu przez człowieka. Proces tłumaczenia. Aby poprawnie wykonać tłumaczenie, tłumacz musi na początku poprawnie rozpoznać najważniejsze elementy tłumaczonego tekstu. Tłumaczone może być słowo, zdanie lub wiele zdań. Tłumacz musi merytorycznie zinterpretować tekst źródłowy, dopiero wtedy jest w stanie rozpocząć proces tłumaczenia. Wymaga to bardzo dobrej znajomości języka źródłowego oraz gramatyki, posiadania bogatego portfela słówek, składni, idiomów, semantyki czy na przykład kultury ludzi, którzy posługiwali się tym językiem. Tłumacz także musi posiadać dogłębną wiedzę na temat języka docelowego, aby idealnie dopasować tekst źródłowy do tekstu docelowego. Dopiero posiadanie tych wszystkich cech przez tłumacza może sprawić, iż tekst zostanie przetłumaczony poprawnie, a zamysł zawarty w tekście źródłowym został poprawnie oddany w tekście docelowym. Takie tłumaczenie możemy uznać za poprawne. Chyba najbardziej rozpowszechnionym błędem, którego możemy dokonać podczas tłumaczenia tekstów, jest przekonanie, że tłumaczenie jest procesem łatwym. Niektórzy ludzie mogą odnieść takie wrażenie, w szczególności gdy zapoznają się ze słownikami języka obcego, w którym mogą odnaleźć znaczenia konkretnych słówek języka obcego. Nie jest to jednak prawdą. Języki zawierają szereg idiomów, charakterystycznych sposobów posługiwania się gramatyką. Wielu tłumaczy rozpoczynających swoją karierę błędnie przypisuje tłumaczenie do grona nauk ścisłych, przez co traktując tłumaczenia jako korelację między wartościami słówek oraz gramatyki, tworzy tłumaczenia, które nie do końca odzwierciedlają